Walentynki już za niedługo. Jeśli nadal nie macie pomysłu, jak spędzić ten dzień, to postaram się przyjść Wam z pomocą. Cześć, z tej strony Ama, a dziś podzielę się z Wami moimi pomysłami na Dzień Zakochanych. Dziś postaram się pomóc i tym, którzy mogą sobie pozwolić na większy wydatek i na przykład dwa dni urlopu w pracy, oraz tym wszystkim zabieganym, którzy wiecznie są gdzieś spóźnieni, albo zanim wydadzą każdą złotówkę, oglądają ją pięć razy z każdej strony. Jestem pewna, że ten klasyk się sprawdzi. W waszej okolicy na pewno jest takie miejsce, do którego zawsze chcieliście pójść i spróbować nowego jedzenia. Moim zdaniem czternastego lutego to idealna data na taką właśnie randkę. Choć jak łatwo się domyślić, to miejsce może być oblegane przez inne pary, które wpadły na ten sam pomysł. Jeżeli nie lubicie dużych skupisk ludzi, to dobrą alternatywą jest stworzenie sobie takiej mini restauracji w domu. Uwielbiacie razem gotować? Przygotujcie swoje ulubione danie. Jeżeli pokłóciliście się z patelnią, zawsze możecie zamówić jedzenie z dostawą do domu. Polecam dokupić butelkę wina, ładnie się ubrać, zapalić świeczki, zadbać o klimatyczną muzykę. Moim zdaniem będzie to super spędzony wieczór, a poza tym jego koszta w porównaniu z drogą i wykwintną restauracją są dużo niższe. Kolejny klasyk na tej liście. Kina w walentynki są jednym z najczęściej wybieranych miejsc przez pary, co może oznaczać tłumy na sali i kolejki w kasach. Teatry również mają dość ciekawy repertuar, jeśli chodzi o czternastego lutego, ale i tu, jak wyżej, można spodziewać się dużej ilości ludzi. Dobrą opcją jest spędzenie tego czasu na wieczorze filmowym zorganizowanym w domu. Wystarczy telewizor i internet. Wybierzcie swój ulubiony film, dokupcie popcorn, ulubiony napój, zgaście światło i przygotujcie się na super rozrywkę. To opcja dla ludzi, którzy mogą sobie pozwolić na minimum dwa dni urlopu i wydanie większej ilości pieniędzy. Oferta turystyczna w samej Polsce jest dość bogata, a i pewnie znajdą się pary, które będą chciały wynająć na czas walentynek domek gdzieś w Alpach lub na kilka dni zapomnieć o mrozach i wyjechać gdzieś, gdzie jest ciepło cały rok. Jeżeli jednak nie możecie sobie na takie szaleństwo pozwolić, to jestem pewna, że w waszej okolicy znajdują się parki, skwery lub inne ciekawe miejsca, o których wiecie tylko wy. Jeżeli mróz wam nie straszny, ubierzcie się na przysłowiową cebulkę i zorganizujcie sobie dłuższy spacer po tych miejscach. Koszt randki wyniesie zero złotych, a krajobraz, jaki będzie was otaczał dookoła, może wam się naprawdę bardzo spodobać.
Tańcem można wyrazić wiele uczuć, takich jak miłość czy pożądanie. Dzięki tej aktywności partnerzy mogą się do siebie zbliżyć i sprawdzić, jakim poziomem zaufania darzą się nawzajem. Być może oglądają ten film pary, które przygotowują się do hucznego wesela. Wtedy można to potraktować jak swoiste dwa w jednym, czyli walentynkowa randka, a na dodatek ćwiczenia przed pierwszym tańcem młodej pary. Jeśli z różnych względów kurs tańca z trenerem jest opcją poza waszym zasięgiem, warto spróbować w domu przy poradniku, jakich mnóstwo jest do znalezienia w internecie. Wtedy też można podejść do tego z lekkim dystansem i nie spinać się, gdy coś nie wychodzi. Gwarantuję Wam mnóstwo śmiechu. Wiele apartamentów oferuje jedno- lub dwudniowe pobyty w pokoju z jacuzzi. Można się wtedy odprężyć i wspólnie spędzić miło czas. Jednak jak wiadomo, takie atrakcje mogą być trochę drogie, więc jeśli nie chcecie wydawać dużo pieniędzy, możecie zawsze zrobić sobie coś podobnego w domu. Domowe spa to ciekawy sposób na romantyczne chwile. Zróbcie sobie nawzajem masaż z dodatkiem olejku. Jeżeli posiadacie wannę, udekorujcie ją zapachowymi świeczkami, puśćcie nastrojową muzykę i zadbajcie o siebie wspólnie. Na pewno będzie to przyjemnie spędzony czas, który będziecie długo wspominać. I to by było na tyle. Ja wiem, że jest mnóstwo innych pomysłów na ten dzień. Każdy lubi co innego, ale to jest takie moje top pięć, którym chciałam się z Wami podzielić. Jeżeli skorzystaliście z któregoś z tych pomysłów, podzielcie się tym w komentarzu na dole. Ja zatem życzę Wam wszystkim udanego święta zakochanych i zapraszam do obejrzenia innych moich filmów, zostawienia łapki w górę i suba. Wracam do Was niedługo, trzymajcie się ciepło, pa!